Masz paszport? To wymieniaj. Trzeba uważać na kupy. Wszędzie bylskie kupy. Zatrzymaliśmy się na 2557 metrach. Powoli już zjeżdżamy. Jesteśmy na wysokości rysów w tym momencie. Dzień dobry, moi drodzy, witamy Was trzeciego dnia. Mamy sobotę, jest bardzo słonecznie, jesteśmy... Przepraszam, bo otwieram bramę. Jesteśmy w Mestii, jedziemy na śniadanie i lecimy do Ushguli. Pogoda też dopisuje, jak widzicie. Więc Seba wyjeżdża. Dzisiaj nocowaliśmy w Lokum z takimi widoczkami na góry. Zamykamy bramę, jedziemy na śniadanko i kierunek Ushguli. Jesteśmy na śniadaniu u pana Gruzina. Pan znał pana Kowalskiego, który napisał w ogóle jakiś przewodnik o Gruzji i opowiadał nam, był w Gdańsku, także zamówiliśmy sobie taki omlecik, kawę po turecku i wodę. Przyszliśmy do banku z myślą o wymianie 50 euro na żele. Nacisnęliśmy bilecik, bo słuchajcie, to nowoczesny jest bank, nie? Kredobank. Są tu różne takie rzeczy, bileciki. No tu nikogo nie ma. Nie wiem, czy tu ktoś przyjdzie, czy nie. Gamardżoba! Nacisnę drugi. <laughs> Już drugi bilet wziąłem, może ktoś jednak będzie chciał przyjść. A, no i oczywiście można palić, bo jest popielniczka w środku. No i wszystko jasne. Dziś jest sobota i w ogóle bank jest otwarty nie od 10, a od 10:15 w sobotę. Sam budynek, tam te wszystkie urządzenia, to wszystko było dostępne i tam nikogo nie było. Więc my idziemy po samochód, żeby już nie tracić czasu. I za chwilę wrócimy tam. Mam nadzieję, że za 15 minut właściwie będzie 10:15. Mamy numerki wszędzie jako 01, więc szybko załatwimy wymianę. A kurs 3,10, a w tej miejscowości koło Kutaisi był 3,07. Co sądzisz o tym Bolcie?
Fantastyczna maszyna.
A śniadanie jedliśmy w tym miejscu. Bardzo dobre. Очень хорошо. No i mamy ciekawą sytuację, bo chcemy wymienić euro na liry i bez paszportu w banku nie da rady wymienić. Dobrze, że Sebastian, ty masz...
Gdzie jest, ja ich nie wezmę.
Tu <laughs> są. Masz paszport? To wymieniaj.
Jest paszport, więc w banku, przynajmniej w jednym z trzech, które jest w Mestii, nie można wymienić.
Numerek brałeś?
<laughs> Nie, tam nikogo nie ma. Nie można wymienić euro na liry. Pani powiedziała, że w dwóch innych bankach może tak, ale to wszystko zależy od polityki banku. I pani bardzo dobrze mówiła po angielsku. Więc Sebastian szczęśliwie miał paszport i poszedł wymienić kasę. Także jak lecicie do Gruzji, lepiej wziąć paszport niż go nie brać, tak jak ja jadę, poleciałem właściwie na dowód. Dobra, jesteśmy, moi drodzy, w połowie drogi do Ushguli. Góra, dół, góra, dół. Byliśmy już na 1800, 1900 metrach i znowu zjechaliśmy na 1600. Mamy jeszcze 8 km. Droga jest taka całkiem spoko, wam powiem, wybetonowane takie płyty. To dobrze to wygląda. Trzeba mieć sprawne hamulce i dosyć mocny samochód, żeby tutaj podjeżdżać, także tak. Tak wygląda, słuchajcie, droga do Ushguli. Stara droga do Ushguli. Dobra, dobra. Mazda daje radę, słuchajcie. A tutaj? No i jedziemy, moi drodzy, cały czas. Już tutaj nie ma remontów. No jest to właściwa droga do Ushguli. Dlatego tu przed chwilą pokazywało 8 km 23 minuty. Nie dziwię się, nie dziwię się. Ała, ała, ała. Jesteśmy przed Ushguli. Zatrzymaliśmy się na takim punkcie widokowym, na starą jakąś taką wioseczkę przed samym Ushguli. Tam przyjechaliśmy z tamtej strony z Mestii. Tam do góry z kolei jest ścieżka do zameczku, do takiego kościółka, który jest bardzo widokowy. No a tam dalej już jest widok na Ushguli.
Słuchajcie, straszna bieda. Słabo to wygląda. Na pewno będziemy chcieli coś tutaj kupić, żeby trochę wesprzeć tych lokalesów, ale no ciężko tu jest na pewno żyć, bo i ciężko tutaj dotrzeć. W zimę podejrzewam, że to jest nie do dotarcia właściwie. Turystów tu trochę przyjeżdża, trochę zostawiają kasę. Jesteśmy przy świątyni La Maria. Trzeba uważać na kupy. Wszędzie bylskie kupy. W samym Ushguli, słuchajcie, jest bardzo dużo guest house'ów, tylko to nie wygląda tak, jak my nocowaliśmy wczoraj. Znaczy w środku nie byliśmy.
No ale jeżeli ktoś na przykład wybiera się tutaj na trekking niedaleko lodowca na przykład, no to jest idealna baza wypadowa. To jeden z nich. Pewnie to trochę bardziej przypomina jakieś Katmandu albo jakieś takie inne wioseczki w górach. Dużo takich właśnie malutkich Nissanów z paką, które są z napędem 4x4. I one, słuchajcie, wczoraj widzieliśmy, jak sobie wieczorem dawały radę, podjeżdżając pod górę w Mestii, bez żadnego problemu. Także to jest, kurde, jakiś wół roboczy, tytaniczny wół roboczy. A w ogóle cała wioska jest wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Ale nie widać tutaj, słuchajcie, inwestycji. Jest jeden budynek, który, czy jeden jakby taki zespół budynków, który jest wspierany przez szwedzki, dotowany przez szwedzki jakiś fundusz wspierający właśnie tutaj lokalną społeczność. Słuchajcie, jak są strumyczki, to warto umyć buty, bo na pewno macie, bo na pewno to jest krowia kupa pod butami. Przed chwilą chłopak wyszedł z psem na spacer z takiego pomieszczenia. To droga przed nami, jedziemy w kierunku Tibilisi. Najbliższa stacja za 91 km, no i pokazuje, że
Ty kurwa, byk stoi na samym
kurwa zamyka. Nie, to krowa.
Nie,
Hola! Hola, chicosy! Iść! Iść! Iść, iść, iść! Jeszcze, nasuń się, kurwa. Ja! Tak jest!
kurde, opłacało się Yellowstone oglądać.
Dzięki! Madloba! Taką drogą, tam zresztą dalej widzicie, będziemy jechali przez 90 km. To zajmie nam 2 godziny 45. Mamy pół baku, więc mamy nadzieję, że nam starczy paliwa. No i jeszcze niedobre jest to, że po lewej stronie, czyli z północy, idą chmury deszczowe, a te opony są all-terrain i one za bardzo się nie nadają na deszcz.
Zatrzymaliśmy się na 2557 metrach. Jest zimno, wam powiem szczerze. Jedziemy na Przełęcz Zagaro, która jest na 2600 metrach. Za mną ten najwyższy szczyt to 3500 metrów. Tam z tyłu widać piękny Kaukaz, z którego wyjechaliśmy. To były właśnie okolice Mestii i Ushguli. No i co? No i generalnie dojechaliśmy do miejsca, w którym jeszcze leży sobie śnieg i on pewnie całym rokiem leży. No jesteśmy w czerwcu, więc tego śniegu jest dużo. O, jakie błoto, ja w tych klapkach tu chodzę. Najlepsze jest to, że oni tutaj naprawdę przeróżnymi samochodami jeżdżą, kurde, przez tę drogę i to nie jest łatwa droga, uwierzcie mi, tu trzeba przez kałuże się przedzierać i tak dalej. No na przykład pan jedzie Toyotą Camry, nie? A mijaliśmy już, przepraszam, pani jedzie Toyota Camry i jesteśmy na przełęczy Zagaro na 2633 nad poziomem morza. Wyżej już nie będziemy, ale tym samym i zaczyna deszcz padać. No i będziemy zjeżdżać. Tym samym samochodem jeszcze w życiu na takiej wysokości chyba nie byłem, przynajmniej ja. Ale na pewno nie w takich warunkach. Właśnie się zastanawialiśmy, jak oni tymi Priusami tędy jeżdżą, serio. Że zobaczcie, jak to jest. To przecież te Priusy są nisko zawieszone. My powoli już zjeżdżamy. Jesteśmy na wysokości rysów w tym momencie. No i tak się kończą, kurde, nagrywki. Skarpeta mokra, suszy się. Zobaczcie, jak tu, kurczę, wszystko porozwalane. Jedziemy wzdłuż drogi, w której jest bardzo dużo ukruszonych kamieni. A jest tutaj niebezpiecznie, definitywnie. Nie wiem, czy to w trakcie deszczu, czy po zimie. Ale prawy pas jest czasami nieprzejezdny. Trzeba po prostu na lewą stronę zjechać. Patrzcie, te półki skalne są, o kurde, one są całe, normalnie cień robią. Tak wygląda, słuchajcie, droga. Stąd to wszystko zeszło.
A przed chwilą w ogóle mijaliśmy koparkę, na którą spadły te głazy wszystkie i aż ją tak wbiło w ziemię i no nikt już jej nie zabierał.